Siemaneczko, z tej strony FabCio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Spec Ops Kurde The Line. Tak jak mówiłem, muszę zacząć od tego zasranego momentu, gdzie zaraz pewnie znowu zdechnę. Dobra, to czekajcie. No kurwa, tak mnie ściągają, że nie mogę nic zabić. O, teraz wlazła piękna bańka. Tu mamy zioma. A, to jest nasz, fuck. No patrzcie, przecież go uderzyłem. Znaczy w sensie, wiecie, strzeliłem w niego. To czemu się to tak stanęło? Teraz pięknie temu w ryj. Plumps. Dobra. O, fuck. Dobra. Nie wiem, czy tam dobrze widziałem, ale chyba komuś łeb urwało. Shit, shit, shit. Ło, ale wdupiłem typowi. Dobra. Są po mojej stronie, te. Niech se tu przyjdą, ale... Dobra, jeden. Dobra, drugi. Teraz słuchajcie, wejdę tu. Równiusieńko na prosto. Ktoś mi zamknął drzwi w ogóle, ta? Ej, czemu tak? To jest dziwne, nie? Fuck! O fuck, jak on tak szybko znika? Aha, to że niby on tak robił, czy jak? Nie wiem, ale wyszło mu to. Udało mi się w końcu ten zasrany moment przejść. Czy tu jest nasi to są, czy... O, ale mu łeb upierdoliło. Ej, shotgun, powiem wam, zaczyna mi się podobać. Dobra. Mam jakieś granaty.
How far do you think he's going? If we don't evacuate the city now, everyone's gonna die of thirst. I think we can use his system to get the word out.
Czy dobrze słyszę?
Where are they?
Ty <gasps> gnoju!
Hang in there. I'm on it.
Dobra. Jeden upadł. Dobra, i Pompa Power też upadł. Ja niech mówię zawsze Pompa Power, bo... Jakie fajne, zobaczcie. Legion of... Co? Krakator? Dobrze widzę? Krakator. Chyba. Nie wiem, ale fajne. Wszyscy widzieli, gdzie jesteście? Ale zajebista ta figurka. Dobra, kurde, teraz zmarnowałem aż 3 sztuki. Oh shit. Lugo znowu tam nie żyje.
Get him back on his feet!
Przyrzekam mam.
God damn it! Lugo, you still there? Lugo!
On tam krwawi, ta? Szybko! No, dobra, postawił go na nogi. Pewnie, że nie.
Here comes more of them!
Skądś na pewno przyjdą.
Make your way to the top floor! You can use the zip line to cross over! I'll cover you from here! Now move!
To są nasi? Nie. Tu jest Adams. Jak to tutaj jest teraz? Tu mnie aż z rakietnicy chciał pociś? Dobra, dwóch. Co jeszcze? Dobra. Czyżby wszyscy? Nie. O, urwałem murek z wrażenia. Dobra. Gdzie? Tu. Wyrzutnie. Zajebicho. Dwóch. Skąd, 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 stąd? Dobra. Zajebiście. Jeszcze. Podejdź bliżej w takim razie. Pewno to jakoś rozwiążemy, na przykład tak. Patrzcie, ile w niego pakuje tu, nie?
Dobra. Jeszcze. Ale wydaje mi się, że to już niedługo koniec gry będzie. O kurwa, ale zajebał. Kurwa. Ciężko ich. No właśnie. Są fucking everywhere. Dobra. Patrzcie, coś stamtąd idą. Dwóch chyba ściągnąłem. Idziesz na dach, dobra. Fuck. Oni pewnie z dachu przyjdą do nas, co? Czekajcie, już teraz nie wiem. Tu jest Lugo, to nie, gdzie ja strzelam. O fuck. Ah. Kurwa, ile ich jest, nie? Więcej? Kogoś tam zgarnąłem. Dobra, i co w końcu z wami? Idziecie czy nie? No przecież się odsunąłem, nie becz. Ciul mi. <laughs> No tak, rzeczywiście mówił.
Fine. Don't worry about it. What about you two? Yeah. Fine.
Oho. Znowu coś. No dobra.
Get ready.
Plump. Plump.
Your fucking weapon! Do it now! Don't shoot.
Że niby co?
The hell is this? Somebody was ordered by a soldier before. What's your name? Staff Sergeant Josh Ward, service number 867530. You are not a prisoner of war. As far as I'm concerned, you're not even a fucking soldier. You can't. I can do whatever the fuck I want. Now, the asshole on the radio, where's he broadcasting from? Don't bother. He's got it. He'll never reach you. My problem, not yours. There. Top of the Trans-Emirates building.
Czyli pewnie tego najwyższego, nie?
Lugo, We reached that tower. Think you can work the broadcast system? One mass evacuation coming up. Won't be anyone to evacuate. What the fuck did you say? Be smart, Captain. This is the desert. How long do you think these people will survive without water? Jeez. All the Colonel wanted is to keep people alive. Yeah, we'll keep that in mind next time he tries to kill us.
<laughs> Ale mu zajebał.
Evac running out of time, gentlemen. Let's move. So who's gonna take care of the DJ?
The hell you talking about?
You ain't passing the torch. You're stealing the man's mic.
Three soldiers against a fat ass with an iPod. I'm less than worried.
Gotta expect the unexpected, Adams.
Adapt and overcome, Mitch.
Hey, whatever's necessary. Where to now, Ringo?
Tym, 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 tym.
North. Across the road. Should take us right to it.
Pataszki.
Sounds good.
Nie będę nic tu raczej strzelał, bo...
Slow up. Incoming helo.
Oh shit.
I don't think it's looking for us.
That's encouraging. Where's it headed?
Radio tower, most likely.
Reinforcements. Great. Just what we need.
Okay.
<sighs>
Some target practice.
Ciul.
Sounds like a sniper.
Pretty close by the sound of it. Let's step lightly. What you got? Nothing. Goddamn signal's out of control.
Like the first storm all over. That works for nothing. Seven, hard to rebuild.
At some point, there won't be anyone left alive.
Jesus, took you a moody cut today.
They don't know we're here yet. Suppressors on?
Yeah.
Find us cover! Stay with them! Got one! Gotta reload! Watch my back! This ain't a social visit, asshole.
Musiałem się na chwilę tutaj schować, bo... Za dobrze by z nami nie było. Patrzcie, oni się nawet tu robili statystyki, kto jak strzela, nie? Co myśmy mieliśmy tu coś, o. Granaciki. Fuck. Dobra, dwóch. Trzeci. Czwarty. Ta muza tu jest dobra. Pewnie znowu tego nie słyszycie. Ale niezłe przeboje mi tu grają. Motherfucker! Du, du, du.
Patrzcie, jak się fajnie wychylili. Kurwa. Myślałem, że da radę. Nie tak? Fuck you. Oh shit. Wiecie, skupienie z mojej strony, żeby chociaż raz dobrze trafić. Coś tu we mnie jeszcze strzela. Tam mamy ziomeczka. A to są nasi. To co tu jest jeszcze? O, strasznie we mnie pakuje. Powinien być... Kurwa, co jest? Dobra. Pompka dobra, ale... Nie wiem właśnie, czy nie wziąć karabinu, który ogarnia dużo bardziej, nie? Weźmy sobie... Ło, ty w mordę! Ale mu zajebałem w łeb.
More snipers across the way.
Snipers, no patrzcie, już mnie. Gdzie, skąd oni strzelają? Gdzieś stąd, nie? Dobra, mam dwóch. Tu jest trzeci. I na pewno gdzieś jest czwarty, nie? Okej. Czy wszyscy? Bo nie widzę właściwie. Ta, droga wolna. Weźmy ammo. Zaś tyrolki.
I have to try, Colonel. It's the only way.
Co się stanęło?
Jesus. What the fuck did you do, Walker? Caught me off guard.
Zdarza się? Tu mi coś śmierdzi. Czyżby nasz zgłupiał? W sensie tą postacią, którą gramy? Bo jak słyszeliśmy, ten nas znał i mówił...
Laugh it up while you can, Chuckles. There's our tower.
Got a gun camping that roof. Shit! Can't zip over till we clear it off.
Not a problem. Adams, you spot him. Lugo and I'll knock him down.
Pick your mark, Captain. I got the other.
Ta.
Got the fucker!
Jakaś wyrzutnia rakiet, tak?
Lugo! Precision shot! There!
Dobrze. Bardzo dobrze. Zajebiście. Patrzę, czy wiecie, nie mam tu gdzieś jakieś... Uuu, shit. O, o. No to już mi się zaczyna nie podobać.
Breathe easy. That's all.
Dobra, jedziemy tam do nich. Spuśćmy im taki wpierdol. No to w ogóle zajebiście wygląda. <laughs> To pewnie przez gry komputerowe, tak? No to ciekawe, co on mówi. Tu on, patrzcie, radio. Radio prawdy. Czy aby na pewno? Pewnie tutaj będzie napierdalanka jakich mało.
Borrowed time, gentlemen. Knowing Conrad, reinforcements are en route as we speak. This is all you, Lugo. I want that radio 5 by 5 in less than 2. You got me?
Don't worry about it. I'll do my fucking job.
Wiem, że się znasz. Ty, Lugo, jesteś ogarnięty ziomek. W ogóle ładnie tutaj, zobaczcie. Chodzi mi o sam budynek. O, patrzcie, kogo my tu mamy.
Hey, guys. <laughs> Like that's a real guy. <laughs> I mean, come on. Clock's ticking, Lugo.
Yeah, I'm on it. This deck's custom, so I'm gonna need a minute.
What's that sound? False voices.
Easy there, G.I. Joe. That's just a cloud echo. We hear that shit all the time.
What? It's a signal bouncing off the storm wall.
Hey now, check out the whiz kid.
Yeah, that was textbook. You're the guy who built the citywide broadcast system for spare parts. That's impressive.
Ah, well, you know. Huh. You said it, not me.
Like, I see where you boosted the transmitter, but how far does this thing really go?
To infinity and beyond! Or the storm wall. Same difference.
Now you're just fucking with me.
Oh, ye of little faith. You are live and on the air, my good man. Give it a shot.
Wow, that was easier than I expected. Thanks. Get the fuck off me, man!
Have you lost your fucking mind?
Are you really this fucking naive? He kept the 33rd on our ass this whole time. He wasn't gonna let us just walk out of here. I did what was necessary.
You don't get to make that call.
Well, fuck you. I just need...
That's enough! We'll deal with this later. To anyone who can hear me, I'm the commander of an American evacuation force. We're here to rescue you. But first, the 33rd will pay for what they've done.
I'm disappointed in you, Walker. No one needs to buy. I tried. 1,300 men, women, children dead because of my arrogance. And now you want to finish off the rest? If you will not learn from my mistakes, then there's nothing more I can do. Your butcher's bill is high enough. Goodbye, Captain.
Fuck! Take cover!
So much for the evacuation.
What now?
We're trapped. That helo's our only way off this roof. But there's a lot of gun between here and there.
Into the tower!
Move.
You two go. I'll cover you from here.
It's like hell.
There's no time to argue. Now go!
Lugo's right. Come on!
No dobra, dostaniemy się do helikoptera.
Lugo! The second we reach that helo, you start running!
Don't worry about me!
Tędy przejdziemy?
Here we go!
Nie, to jest jakiś kibelek. Gdzie ja strzelam w ogóle? Tango down. Dobra. O, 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 o. Dobra. No macie P90, kurwa, to ja wolę tą pompkę na razie.
Keep him off me for a sec!
Dobra, schodzimy na dół. Jeszcze z tym zasranym murzynem, który non stop pada, nie? Nie mogli mi Lugo dać?
Got one!
Przeładujmy.
I need you to focus on that target!
Ten, co z tobą? Wypierdalaj. Ciul. Właśnie. Strzeliłem tym granatem. Dobra, też mam snajperę. Też możemy coś spróbować podziałać. Mówiłem, że zdechnie zaraz. Ledwo żeśmy wyszli. No jest tak słaby, że o ja pierdolę. Ale zajebałem mu w łeb. Uhuhu. Dobra. Wbijamy. Oh shit, ale się wystraszyłem, ale on nie żyje chyba. Fuck, schowaj się. W plecki, ślicznie. Dobra, tu mamy trochę amunicji. Tu mamy coś? No. Dobra, i tyle. Co ty robisz? I to już jest po mnie, nie? Nie, ale prawie. Damn close, yeah. Właściwie prawda. Takie achievementy. Jezu, znowu. I znowu Adams. No kurwa, Madziemy mu tak łeb zajebał, że nie macie pojęcia, nie? Z taką pieprzoną sierotą. Pieprzony murzyn. No i ja pierdolę. I wiecie, kto umrze? <laughs> Daj mu ten. Ulecz go, no kurwa. I ja pierdolę, no to nara. No i chuj. Kurwa, granatów mieli od groma, widzę. <sighs> Spróbujmy jeszcze raz. I pewnie będę musiał od samego budynku iść, czyli od samej góry. To chyba mnie szlak trafi. Mogłoby chociaż być tam od dołu, jak już się te drzwi wybuchły. To już byłoby coś. To jest od nowa. Boże, za co? Dobra, to chodźmy.
The second we reach that helo, you start running! Don't worry about me! Just get there! Here we go!
No nie. <laughs> Dobra, wiecie co, to i tak jest 25 minuta, a nie chcę robić już dłuższych odcinków. Więc takie dwa zgony na koniec, a resztę, czyli tą końcówkę gry, myślę już poznacie dopiero w następnym odcinku. Więc dzięki wam bardzo za oglądanie, do zobaczyska i cześć!